Dzień w minutę, Michał Kobosko. Premier Mateusz Morawiecki wreszcie przedstawił założenia Krajowego Planu Odbudowy. Programu, który ma stać się podstawą do wypłaty Polsce dziesiątek miliardów z unijnego Funduszu Odbudowy po pandemii. Krajowy plan jest nowy, ale ja mam poczucie odgrzewanego kotleta. To samo mniej więcej Morawiecki mówił 5 lat temu, kiedy wodowano tak zwaną strategię na rzecz odpowiedzialnego rozwoju. Ta sama opowieść o zwiększaniu otwarcia, konkurencyjności, cyfryzacji polskiej gospodarki. Wtedy, 5 lat temu, Morawiecki zapowiadał fabrykę polskich aut elektrycznych, z której do dzisiaj mamy tylko ładnie wyglądające symulacje komputerowe. Dziś Morawiecki mówi o budowie polskiej fabryki szczepionek. Ciągle bajki dla naiwnych dzieci. Te szumne plany ogłasza premier rządu kraju, w którym stanowienie i egzekwowanie prawa stało się żartem i kpiną, w którym sądy ledwie bronią się przed zalewem naporem politycznym, w którym prokuratura stała się wyłącznie narzędziem działania układu obecnej władzy. Tak, Polsce jest potrzebny nowy ład, potrzebne jest poukładanie spraw na nowo, ale będzie to możliwe dopiero, gdy zgnije do końca układ tak zwanej Zjednoczonej Prawicy. Układ symbolizowany przez palec Lichockiej i przekleństwa Daniela Obajtka.